Szanowni Państwo, chciałbym bardzo serdecznie powitać na spotkaniu poświęconym tak zwanym pomnikom wdzięczności Armii Czerwonej, które, jak zadeklarował Instytut Pamięci Narodowej, chcielibyśmy, aby trafiły w jedno miejsce, w miejsce, w którym można byłoby opowiedzieć całą historię, cały kontekst tego, w jaki sposób one powstawały, co one oznaczały. Miejsce to umownie nazywamy skansenem i zgodnie z naszymi deklaracjami przed końcem czerwca podjęliśmy decyzję, gdzie ten skansen powinien się znaleźć. Nasz wybór padł na Borne-Sulinowo. Miejscowość historycznie niezwykle symboliczna, przez kilkadziesiąt lat zamknięta dla Polaków, miejsce, gdzie stacjonowały duże oddziały armii sowieckiej i dopiero od lat 90. przekształcone w miasto, w którym mieszkają Polacy. To miejsce wybraliśmy również ze względu na wyjątkową przychylność władz samorządowych, które zadeklarowały daleko idącą pomoc w realizacji tego projektu, zadeklarowały przeznaczenie specjalnej działki na ten cel, a zatem liczymy na to, że ta współpraca będzie przebiegała sprawnie i szybko. Przeprowadziliśmy również inwentaryzację, zgodnie z zapowiedziami, inwentaryzację w całej Polsce. Z niej wynika, że w całej Polsce pozostało jeszcze wciąż 229 takich upamiętnień. Chcielibyśmy, aby one trafiły właśnie do tego skansenu. Zgodnie z naszymi wcześniejszymi szacunkami najwięcej takich upamiętnień jest na terytoriach przyłączonych do Polski po II wojnie światowej. Województwem, w którym jest ich zdecydowanie najwięcej, jest województwo zachodniopomorskie, gdzie mamy do czynienia z 43 takimi upamiętnieniami. Instytut Pamięci Narodowej chciałby wspomóc samorządy w podejmowaniu tej decyzji. Oferujemy pomoc nie tylko merytoryczną, ale także chcielibyśmy zaproponować, że Instytut pokryje koszty transportu, przeniesienia tych pomników do skansenu w Bornem-Sulinowie. Oddaję jeszcze głos dyrektorowi Andrzejowi Zawistowskiemu, szefowi Biura Edukacji Narodowej, który poda trochę więcej szczegółów na temat samych pomników.
Szanowni Państwo, tak jak pan prezes Ukielski powiedział, ta nasza inwentaryzacja zakładała nie tylko policzenie, ale również sprawdzenie stanu tych pomników. Rzeczywiście on jest różny i przy czym ta liczba 229 pomników, to chciałbym bardzo mocno podkreślić, dotyczy pomników stojących w przestrzeni publicznej poza cmentarzami, pomników dotyczących tak zwanej wdzięczności Armii Czerwonej, więc nie dotyczy na przykład czerwonoarmijskich zagłodzonych przez Niemców w latach 41-42 w obozach jenieckich na przykład. Więc to są tylko i wyłącznie te pomniki dotyczące czegoś, co uznajemy za nieprawdę, czyli jakiejś wdzięczności za danie Polsce niepodległości w roku 1945. Ale przy okazji tej inwentaryzacji ukazały się różne problemy, które się z tymi pomnikami wiążą. Na przykład okazało się, że znajdują się pomniki właśnie przede wszystkim na ziemiach dawnych niemieckich włączonych do Polski po 1939 roku, które są przerobionymi pomnikami ku czci żołnierzy niemieckich z I wojny światowej. Po prostu Armia Czerwona po 1945 roku dokonywała swoistego recyklingu takich pomników, zmieniając je na upamiętnienia ku własnej czci. To po pierwsze. Po drugie, te pomniki znajdują się w bardzo różnym stanie technicznym. Są miejscowości, gdzie te pomniki już w ogóle zatraciły jakiekolwiek walory, które pozwalałyby zorientować się osobie nieznającej historii, co one oznaczają, czego one dotyczą. I wreszcie rzecz trzecia. Postępuje stopniowo proces przekształcania tych pomników przez obecne władze w pomniki, które są niekontrowersyjne w uznaniu tych władz samorządowych, a więc zamiast wdzięczności Armii Czerwonej pojawiają się napisy tym, co polegli, tym, co walczyli, tym, co zginęli, różnego typu, tego typu upamiętnienia, więc te pomniki generalnie powoli i tak znikają z polskiej przestrzeni. Ten skansen, który planujemy w Bornem-Sulinowie, które to jest miastem symbolicznym, to jest najmłodsze, jeżeli chodzi o staż, miasto w Polsce, bo włączone do Rzeczpospolitej dopiero w 1993 roku. Ten skansen ma za zadanie pokazać te pomniki w odpowiednim kontekście historycznym. To znaczy, dlaczego one budowane były, dlaczego one nie powinny stać w przestrzeni publicznej, co one symbolizowały. Oczywiście nie planujemy, żeby te pomniki odtwarzać w całości, bo to jest fizycznie niemożliwe. Chodzi o to, żeby te części, które można Przenieść i można wyeksponować w sposób odpowiedni tam zaprezentować. To jest najlepszy tego przykład. Popiersie z pomnika Czerniachowskiego w Pieniężnie. To jest ten pomnik, od którego ta fala rezygnacji z prezentowania w przestrzeni publicznej upamiętnień ku czci Armii Czerwonej tak naprawdę się zaczęła. Pieniężno przez wiele lat walczyło, żeby ten pomnik usunąć. W 17 września ubiegłego roku dzięki burmistrzowi Pieniężna został ten pomnik zdemontowany, ta popiersie zostało zdjęte, a kilka dni temu resztki tego pomnika zostały już zniszczone, zgruzowane i w tej chwili już tego pomnika nie ma. Znając wagę tego, co ten pomnik symbolizował, władze samorządowe Pieniężna, a przede wszystkim pan burmistrz, zdecydowali się przekazać ten fragment pomnika, to popiersie Czerniachowskiego, właśnie do muzeum, do skansenu, który będzie powstawał przy dużej roli Instytutu Pamięci Narodowej, jak się okazuje dzisiaj w Bornem-Sulinowie. To jest ten pierwszy eksponat, który mamy. Mamy już obiecane kolejne tego typu eksponaty. I to jest bardzo ważne, żeby zaapelować stąd do samorządów. Jeżeli Państwo liczycie na to, że chcecie zmienić przestrzeń publiczną, chcecie pozbyć się pomników sowieckich i komunistycznych, bo chciałbym to bardzo mocno podkreślić, to nie chodzi tylko o Armię Czerwoną, ale w ogóle o pomniki komunistyczne, choć dzisiaj ta liczba dotyczy tylko pomników sowieckich. Jeżeli Państwo chcecie pozbyć się tych pomników, Instytut Pamięci Narodowej jest otwarty, bardzo prosimy o kontakt i wówczas będziemy ustalali wszelkie możliwości przejęcia tego pomnika i przetransportowania właśnie docelowo do Bornego Sulinowa.
Olga Pytek, Polsat News, czy panowie konsultowali to z stroną rosyjską zgodnie z tą umową, która jest między dwoma krajami o uczczeniu miejsc pamięci, pochówku, czy jest w ogóle zgodna?
Nie konsultowaliśmy tego. Polska przestrzeń publiczna jest elementem polskiej suwerenności i nie istnieje potrzeba konsultowania tego typu działań z żadnym z sąsiadów. Umowa dotyczy tylko miejsc pochówku i pamięci, a zatem de facto cmentarzy. Zapis wyraźnie mówi o tym, że to są miejsca pochówku i pamięci, a nie miejsca pochówku i miejsca pamięci. A zatem ta umowa nie dotyczy upamiętnień symbolicznych, a wyłącznie tych upamiętnień, które znajdują się w miejscach pochówku, czy to żołnierzy Armii Czerwonej, czy jakichkolwiek innych.
A do tej pory, kiedy były takie, choćby w Pieniężnie takie sytuacje, była nota protestacyjna od rosyjskiego MSZ-u, był wzywany polski ambasador do MSZ-u do
Tak, tak się działo, bo każde państwo jest suwerenne i swoją dyplomację prowadzi tak, jak uważa za stosowne i też nie zamierzamy tutaj sugerować Federacji Rosyjskiej, co powinna robić lub nie powinna.
Ale jak przekonać, że to nie chodzi o pomniki ku czci żołnierzy, którzy zginęli na tych terenach, tylko że to są symbole systemu, który odszedł, znaczy pewnych zależności, które już nie mają miejsca.
Za każdym razem podkreślamy, że nasza akcja dotyczy tylko i wyłącznie pomników symbolicznych. Staramy się wytłumaczyć, że w jaki sposób te pomniki powstawały, że nie były one wyrazem faktycznej wdzięczności, że większość z nich stawiała sama Armia Czerwona i ich faktyczne znaczenie dla Polaków jest takie, że to było znaczenie terytoriów de facto podbitych i z tego powodu z naszej przestrzeni publicznej w sytuacji, kiedy od ponad ćwierćwiecza mamy wolną i niepodległą Polskę, należy je po prostu usunąć.
Szanowni Państwo, ja celowo podkreśliłem tutaj tą różnicę, że są to pomniki przestrzeni publicznej z niezwiązanymi mogiłami. Nie dotyczą mogił. I po drugie podkreśliłem też bardzo celowo, że nie dotyczy to na przykład upamiętnień tych jeńców, którzy zostali zgładzeni przez Niemców, zwłaszcza zimą 41 na 42 rok. Natomiast jedna rzecz jest bardzo istotna, to jest bardzo duży apel do wszystkich mediów, także do mediów polskich, bo to jest taki błąd podstawowy, który przy przekazie informacji na temat pomników pojawia się, mianowicie w formie ilustracji pojawiają się zdjęcia z cmentarzy. Tak samo jest to w rosyjskich mediach. Mam nadzieję, że niecelowo. Rosyjscy dziennikarze, którzy do nas przyjeżdżają, ja z nimi rozmawiam i do nich apeluję. Mówię, żeby jako ilustrację nie używać zdjęć, fotografii, nagrań filmowych z cmentarzy, bo to buduje fałszywą narrację. Nikt w Polsce nie walczy z cmentarzami, nikt w Polsce nie walczy z grobami. Jesteśmy członkami cywilizacji europejskiej, której poszanowanie dla miejsc pochówków jest jedną z podstawowych wyznaczników cywilizacyjnych. Tak jak w Rosji, tak jak w Polsce, tak jak w Niemczech. Dotyczy to tylko i wyłącznie ta nasza akcja pomników, które, tak jak pan prezes Ukielski powiedział, były swoistą pieczęcią stawianą w centrach polskich miast przez zwycięską armię. Tak było z czterema śpiącymi przecież na warszawskiej Pradze i ten nasz przekaz, który, to warto podkreślić, Instytut od wielu lat prowadzi, bo przecież akcja Na co patrzyli czterej śpiący, przeprowadzona w styczniu 2014 roku, doprowadziła do zmiany decyzji władz Warszawy i rezygnacji z powrotu i odbudowy tego pomnika, właśnie ma temu służyć. To znaczy, czym de facto i faktycznie były te pomniki, które stawiano po roku 44-45 na polskich terenach.
Tadeusz Kolesiński, Agencja Reutera. Ile czasu dają sobie Państwo na przeniesienie tych wszystkich zinwentaryzowanych pomników do skansenu? Jak mniej więcej, jak szacujecie czas tej operacji?
Chcielibyśmy skansen otworzyć w przyszłym roku, ale na pewno to nie będzie moment, kiedy wszystkie one znajdą się w skansenie. Co więcej, to też tutaj też wiele zależy od władz samorządowych, które muszą podejmować decyzje, bo to nie zależy od instytutu, które z tych pomników i kiedy będą przenoszone czy likwidowane. A zatem, ale też ten projekt przewiduje, że nie trzeba mieć wszystkich 229 w jednym momencie zgromadzonych. Można zacząć od pokazania kilkudziesięciu, zbudowania odpowiedniej linii narracyjnej, edukacyjnej i wtedy wpuszczenia pierwszych zwiedzających, a później kolejne pomniki mogą ten skansen uzupełnić.
Jeżeli, proszę Państwa, jeżeli mogę uzupełnić jedno zdanie, to proszę zauważyć, że tego typu instytucje, tego typu parki historyczne istnieją już nie tylko w Druskiennikach, o których najczęściej się mówi, ale istnieje taki park na przykład w Budapeszcie i mało kto pamięta, że istnieje taki park zgiętych pomników w Moskwie. Na przykład Feliks Dzierżyński z Łubianki stoi właśnie w takiej galerii pod otwartym niebem, jest prezentowany właśnie jako świadectwo historii, a nie jako pomnik. I w każdym z tych instytucji rzeczywiście tak to wygląda, że te pomniki są uzupełniane. Jeżeli się pojawia gdzieś możliwość przeniesienia, przewiezienia, to one wtedy są dostawiane. Natomiast my chcemy zbudować przede wszystkim w pierwszym rzędzie właśnie tę oś narracji historycznej, która wpisze te upamiętnienia tak naprawdę w historię Polski w XX wieku, bo mało kto zwraca uwagę, ale stojący w Bieszczadach generał Świerczewski to był uczestnik wojny 1920 roku. Tylko niestety po drugiej stronie, to znaczy po stronie Armii Czerwonej. My mamy w tej chwili w Polsce pomnik żołnierza, który walczył z niepodległością Polski w roku 20. To trzeba zmienić.
Decyzja należy do władz samorządowych, czy przekazują te.
Tak, w sensie formalno-prawnym władze samorządowe są pełnymi dysponentami tych pomników i to one podejmują decyzję, czy i kiedy je usuwać bądź nie.
Dlaczego to jest ważne, żeby stworzyć takie miejsce historii? Czy myślą Państwo, że powiedzmy młode pokolenia nie znają historii, że to jest ważne dla młodych ludzi?
Ta inicjatywa w Instytucie Pamięci Narodowej zrodziła się już w 2015 roku. To nie jest inicjatywa, która powstała niedawno. Zwróciliśmy uwagę, że tego typu działania z jednej strony rozbiórkowe prowadzą do tego, że te pomniki rzeczywiście znikają gdzieś z pamięci, a z drugiej strony niektóre samorządy wręcz przeciwnie, eksponują, odnawiają te pomniki i one też tracą niejako walor upamiętnienia na rzecz tak naprawdę Bycia swoistego meblem przestrzeni publicznej. Ludzie to argumentowali często, że to nie jest pomnik, tylko miejsce, gdzie się na przykład ktoś spotyka i umarł. Niektórzy twierdzili, że dobrze jest postawić przy takim pomniku tablicę, która mówi, czym ten pomnik jest. Ale proszę Państwa, bądźmy szczerzy. Tak jak mało kto podchodzi do pomnika i czyta napisy, które na nim się znajdują, tak mało kto podejdzie i przeczyta taką tablicę. Więc nasz pomysł wziął się z dwóch kwestii. Po pierwsze, te pomniki muszą zostać jako świadectwo historii, nie jako upamiętnienie, a jako eksponat muzealny. Jako eksponat, który będzie mówił o przeszłości, o tym, jaka ona była, dlaczego taka w Polsce była i jak ona się zakończyła. To po pierwsze. A po drugie, jesteśmy historykami i wiemy, że za 5, 10, 15 albo i za 100 lat nasi koledzy historycy, historycy sztuki po prostu będą chcieli zobaczyć, jak takie upamiętnienie wyglądało. To też trzeba zachować. Nie zachować jako upamiętnienie w przestrzeni publicznej, a zachować jako eksponat muzeum.
Czy ta inwentaryzacja wykazała jakieś bardzo, nie wiem, kontrowersyjne pomniki istniejące nadal w Polsce, tam, nie wiem, Lenina, Stalina, coś?
Proszę Państwa, oczywiście jest masę tego typu kontrowersyjnych kwestii, jak na przykład eksponowanie sierpa i młota, które są w Polsce zakazane jako symbole totalitaryzmu. Jest wiele miejsc w Polsce, gdzie ten sierp i młot jest wyeksponowany w sposób bardzo widoczny. A przypominam, że to jest symbol totalitaryzmu, tak jak swastyka jest symbolem totalitaryzmu niemieckiego, to po pierwsze. Po drugie, oczywiście są elementy takie, o których Pani wspomniała, to znaczy na przykład jest duża tablica z wizerunkiem Stalina w lubuskiej Cybince. Instytut Pamięci Narodowej już od kilku lat zwraca uwagę na to, że ta tablica funkcjonuje w przestrzeni publicznej. Jest to olbrzymi wizerunek Stalina na polskiej ulicy eksponowany, więc myślę, że tego typu przypadków jest kilka, natomiast największym problemem jest właśnie, są symbole totalitaryzmu, w tym wypadku sowieckiego.
A w ocenie Instytutu samorządy, na ile ta inicjatywa im się podoba, na ile oni gotowi przenosić te pomniki? Tak procentowo.
Mamy pierwsze sygnały pozytywne, zgłaszają się do nas samorządy, niektóre już z deklaracją chęci przekazania, likwidacji pomnika z przestrzeni publicznej i przekazania go instytutowi. Inne z pytaniami właśnie dotyczącymi szczegółów, w jaki sposób to można zrobić, z prośbą o jakąś merytoryczną pomoc dotyczącą poszczególnych elementów. Także takie sygnały mamy. Liczymy na to, że teraz po tym, jak już mamy dość dokładnie zmapowane, gdzie te pomniki są, również my będziemy nawiązywać kontakt z władzami samorządowymi i z nimi rozmawiać na temat możliwości przejęcia przez Instytut tych pomników.
Chciałam się zapytać w tej chwili, ile jest zgłoszeń ze strony samorządów i ile pomników w tej chwili wiemy, że zostanie przeniesionych? I taka pozostałe pytanie, jaki koszt Państwo przewidują w tej?
Projektu?
W tej chwili mamy kilkanaście zgłoszeń od samorządów, które są zainteresowane. To jest na różnym etapie te prace, niektóre są już bardzo zaawansowane. Natomiast jeżeli chodzi o koszt, pierwszy etap, który rozpoczęliśmy teraz, to było wybranie miejsca. Miejsce determinuje kolejne koszty. W tej chwili będziemy robili inwentaryzację, która będzie nam powiedziała, ile to kosztuje. W tej chwili szacujemy to między 1,5 a 2 miliony złotych, w dłuższej perspektywie czasowej oczywiście, ale ostateczna suma będzie możliwa do podania, tak jak mówię, kiedy uda nam się zinwentaryzować teren i przygotować oczywiście projekt architektoniczny całości założenia, bo ja chcę mocno podkreślić, to nie ma być złomowisko czy składowisko. To ma być profesjonalny park historyczny.
Szanowni Państwo, bardzo dziękujemy za udział w naszym dzisiejszym spotkaniu.